Many nie mamy. Musimy jednak ją sobie no, zrobić, żeby była. Do tego potrzebujemy spadających gwiazd. No, w nocy czasami patrzymy <laughs> i spada no, gwiazda. No, wtedy ją podnosimy. Kiedy mamy 10 takich gwiazd, możemy sobie zrobić mana krystal. I wtedy, kiedy go użyjemy, zrobi nam się taki kryształek many i mamy 20 many dodatkowe, maksimum. Jak mówiłem na początku, nie ma many, niestety. Tutaj 8, jeszcze tylko 2. Może jeszcze, jak teraz będzie noc, to wam pokażę. O, właśnie, kopalnia. W kopalni mam duży cave system. O, co ciekawe. Nie trzeba tutaj robić żadnych drabin czy nic, wystarczą takie platformy. Mam tu, mam tu. I możemy sobie je zaskakiwać ich i łatwo na nie wskakiwać. Bardzo wygodne są.
Mhm, okej. A ja gram w
Kacper, przycisz. Sorry, dobra, to mówiłem.
5.
No, te platformy są bardzo wygodne. Tutaj sobie zatkałem takie przeszkadzające w chodzeniu.
Dobra.
O, tutaj mam taki basenik.
Potem miałem głupie akcje.
Hihi.
Wszędzie dookoła siebie miałem wodę, nie było mnie znaleźć.
No, slime.
Na tej skrzyni miałem wojnę.
Giń. Giń.
Musiałem od nowa i na
Giń. No.
Pangei. No, na Pangei. Na Pangei. Nie wiem, jak to się nazywa.
Czekajcie.
Wiem, że jest Pangea.
No, wróciłem ponownie. Widać tutaj trochę się... No trochę tego jest. Pokażę wam jeszcze szkielety, jak tu przybędą. O, tutaj mam zegarek. Czekaj, to jest PM, czyli 13 właśnie jest. Czyli jeszcze jest... Au. Sorry, że mówię au, taki odruch. O, modry slime. Trochę go boję. Znaczy mogę go zabić, ale długo trwało i mi się nie chce tego robić. No, jednak muszę. Strzeż się mojego bumerangu. Bumerang można znaleźć w różnych skrzyniach i jeszcze nie wiem, ale chyba można je znaleźć w rozwaleniu prizma. Sorki, że wam prizma nie pokażę. Może w innym filmiku wam pokażę prizma. Właśnie z prizma ostatnio muszkiet wyciągnąłem. To jest moja pierwsza broń. Dalej coś jest. Właśnie ten bumerang jest fajny, bo wydziela światło i ma taką siłę jak lepszy miecz złoty. Tu nie. Tu możemy iść. Stawię pochodnie. O, właśnie ten mining helmet jest przydatny, bo właśnie kiedy chodzę, to światło wydziela. Woda. O, szkielet. Chodź tu. Z niego może wydropić hak nam. No. Come on. Oby hak wydropił, bo ja właśnie potrzebuję haka.
A, Devourer! Znaczy, a nie, Worm. Właśnie to słychać, kiedy one idą. Taki dźwięk jest dziwny trochę. Jakby jakiś wiatr tutaj. O, zabili mnie, no. No cóż. Cieniasem jestem. <laughs> Za dużo ich tam było. Dobra. Bo mam mało HP niestety. Muszę sobie podwyższyć kryształami, ale one są bardzo głęboko. Co my tu mamy? O, to jest fajne, to jest glowing mushroom. Czekaj, o, tu jest. <laughs> Na dole można je spotkać, one fajnie tak świecą. I z nich w połączeniu z takim potionkiem. Chwila. Taki potionek się robi, używając żelu, buteleczki. O. I grzybka. Ale to jest 100 życia restoruje. Na razie sobie nie robię tego lepszego, bo... No bo mam tylko 100 życia maksimum, więc niepotrzebny mi jest on. No i co mogę zrobić lepsze, ale po co? Co dalej? No, acorn to jest jako nasionko naszych drzewek. To jest cobweb, taka jakby pajęczyna, to jest na ścianach, mam bomby. Nóż, to ma muszkiet, to są strzały. A właśnie, pokażę, co tam oferują nam ci. Właśnie, na początku nie musimy dbać o narzędzia, bo tak, nie psują się. I od razu dostajemy copper, czyli taki najsłabszy, czyli to jest miedziany. Pickaxe i axe. Tutaj widzimy merchanta, zobaczymy, co on tam sprzedaje. Jest jakaś lipa. Copper pickaxe, copper axe, kto to kupuje? Iron Anvil. No, w sumie można kupić. Nie no, za drogo. Lepiej zrobić sobie. O właśnie, piggy bank, to co można tylko kupić i to tylko można kupić. To jest ten piggy bank, to tam... A właśnie, piggy bank, mogę sobie kupić drugiego piggy banka i postawić go gdzieś indziej, ale będzie miał to samo inventory co tutaj w tym poprzednim, bo piggy banki mają tylko jeden. I shuriken. Shuriken jest trochę lipny, bo nie wraca. Znaczy no, powinien nie wracać, bo to shuriken. No, racja. Teraz ja sfailiłem. <laughs> Właśnie dlatego wolę bumerang. Ona sobie leczy za kasę. Aktualnie nie z tego nie straciłem życia, więc nie mogę uleczyć, ale ona mi się nie opyla się. Tu guide, od razu go dostajemy. On tam coś tam wali, jakieś teksty, coś tam pomaga takim słabszym graczom i to już on niepotrzebny jest. Dobra, arm dealer. To jest ten, co trzeba broń. I tak, to jest mini shark. To świetny, ale bardzo drogi. Flintlock pistol i no i Kulka. Czyli wiecie, dostrzał, pocisk, o. No ten sprzedaje dynamit, bombę i granat. Granatem można... No, granatem można tylko potwory zabijać. Bombą można rozwalać klocki. Ale nie wszystkie. Dynamitem można rozwalić wszystko, ale jest drogi. No i oczywiście potwory, jak się napatoczą. No i zebrałem pochodnie, no. O, zaraz będzie noc, to zaraz zobaczycie. Więcej potworków. O, właśnie, pokażę wam, jak to ten. Weźmiemy sobie akorna. Wsadzimy i jest. Tada. Tak samo jest z tym. Tylko tu jest fajnie, bo tu bijemy w sam pieniek i od razu zlatuje całe drzewo, ale zależy, gdzie wolimy. Jak na przykład wolimy tutaj, to tylko ta część się wywali. Tutaj to tylko ta część, a na przykład tutaj to też zostaje pieniek, a kiedy pieniek, to od razu całe drzewo ścinamy. Zaraz to zaprezentuję. Walę w pieniek. Drzewo tak jakby wybucha i mamy sobie zasady. O, tu pochodnie można mieć w ręku, nie tak jak w Minecrafcie, więc poręczne. Ale ja mam mining helmet, więc mi nie potrzeba. Tutaj piasek, zatkałem dziury, bo mi się tak wygodniej się chodzi, kiedy nie ma tych dziur. Nie tak na prostej się idzie. O! Hammerem można na przykład rozwalić backgroundy. Wyrównywałem sobie ziemię tutaj i mi został background ziemny. Tu był piasek. Tylko akurat z tego nie dostaję. Chyba tylko kiedy ja coś zbuduję i rozwalę takie z backgroundów, to ten. To zostaje. A, slime. Giń. No. O, już noc jest, bo zmieniła się muzyczka. Dobra, wracam do domku. O, w mordę, zombiacz. Szkielet nie wiadomo dlaczego wydaje taki sam dźwięk jak zombiacz. O, Demon Eye, ale bardzo łatwe do zabicia. Nawet kiedy się nie ma jakiejś ranged, jakiejś broni na wysokiej odległości. O, bo Demon Eye zatacza, my stoimy w miejscu, on zatacza takie kółka nad nami. Tutaj wali, więc go łatwo. No, dawaj, chodź. I tak, i on później wraca. Zatacza kolejne kółko. No. Dobra, to dzisiaj na tyle.
No, na tyle dzisiaj. Dobra, mniejsza z tym. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Schowam się w domku, bo... A, kiedy jest... No, już mówiłem, kiedy jest Blood Moon, to... Nie wiem, czy mówiłem, ale... Kiedy jest Blood Moon, to otwierają drzwi. Akurat nie piszę Blood Moon is Rising. A kiedy rozwalamy Prisma, czyli taką wielką kulę, dostajemy właśnie jakiś item i może spaść meteoryt, albo może być inwazja goblinów. Meteoryt mi chyba tam spadł w prawo, ale nie wiem, gdzie dokładnie spadł. Muszę jeszcze zobaczyć. Dobra, dzięki za oglądanie i do zobaczenia.